Hej, witam Was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj postać testowa, więc dzisiaj będziemy próbować kolejne podejście, w sumie to pierwsze podejście pod kolejny portal gildyjny. To już będzie czwarty. Mam nadzieję, że się uda. Nie wiem, jak to wyjdzie. Przypominam też o zostawieniu łapeczki w górę, o zostawieniu jakiegoś komentarza dla zasięgów. No i jeśli ktoś nie subskrybuje tego kanału, to oczywiście zachęcam. Więc co, możemy zacząć tak naprawdę. Odpalimy sobie potki, no bo na tej postaci jestem dość rzadko, więc te potki jakoś schodzą samoczynnie. Nawet dla potwierdzenia dzisiaj tutaj mamy pierwszy dzień logowania, bo już nie wchodziłem kilka dni, więc tutaj tak to wygląda. Od czego zaczniemy? Może od pupili, żeby ten odcinek trwał troszeczkę dłużej. Mamy przeciwnika dość mocnego, siedemnaście pupili w mroku. Także pójdę sobie mrokiem i niech się dzieje wola nieba, bo i tak tutaj nie zależy mi na jedzonku. Zobaczymy, co on tu tutaj w ogóle wykarmił. Siorb dziesięć, Kretun osiemdziesiąt pięć, Zębik sto. No to tutaj już sporo stracił, więc jest szansa, że my to możemy nawet wygrać. Przechodzimy do naszego rybzorka. Yy, tutaj on w co poszedł? Kulkona. Okej. Okay. A co dalej? Mumifar pięćdziesiąt osiem, Don stuwa, Omnibon stuwa. Czy nasz Jadun da radę? Myślę, że tak. Myślę, że się uda. Dokładnie. Także jak widzicie, nie trzeba mieć nawet dużo karmień, żeby wygrywać z gorszymi przeciwnikami. Mocniejszymi pod względem karmień, ale gorszymi pod względem rozwoju tych, tych pupili. O, i akurat misja dzienna mi się trafiła, nawet nie spojrzałem tutaj kompletnie, e, więc spoko. E, co tu jeszcze? No, od czasu do czasu klikam te wyprawy, więc e, jakieś te wyprawy tutaj wpadają. Ale tej ostatniej wyprawy niestety nie będziemy mieć zapisanej. Szkoda, bo bym wam pokazał, jak to wygląda. Bo to i tak raczej bez potek było. No więc co, nie ma co się zastanawiać. Wszystko na tej postaci, co chciałem, jest już zrobione. Więc próbujemy ten portal. Podejrzewam, że to już może być ciężkie. Portal czwarty, akt pierwszy.
Czy uda się? Nie wiem. Te statystyki nie są jakieś wybitne. dwadzieścia dwa procent tylko na cios krytyczny. Coś tak mało się wydaje. No ale cóż. Nie będę wcale narzekał. Już nie przedłużam. Lecimy. trzy, dwa, jeden, go. To jest wojownik. Ma dosyć sporo tego życia. Czy to się uda? Na razie nie wygląda to zbyt ciekawie. Nie ma żadnych krytyków z mojej strony. No teraz jakiś krytyk wpadł za pięćdziesiąt baniek. Tutaj siedemdziesiąt dwa. Patrząc na pasek, jest naprawdę dosyć wyrównanie. Jeśli on zacznie dawać krytyki, to będziemy w ciężkiej sytuacji. No na razie <clears throat> ciężko to widzę. No w końcu jakiś krytyk. Jest drugi. Zyskujemy jakąś drobną przewagę, jak na razie. Ale to nadal, nadal nie wygląda za ciekawie. No proszę o jakieś krytyki jeszcze. No ładnie. Dobrze, że on nie bije krytyków. Dobra, troszkę się udało nadgonić. Ale on też już się rozpędza. Będzie mega ciężko. Jeśli nie będzie krytyka, to możemy to nawet przegrać. Jest, udało się. Na farcie, ale się udało. Także za taką walkę mam nadzieję, że zostawicie dużo łapek w górę. No bo mimo wszystko to jest już czwarty portal gildii. Ja to cisnę solo na dość słabej postaci. Jedynie co to potki mam dobre. Chociaż mogłyby być też lepsze, bo by mogła być nieśmiertelka. No ale jak widzicie, na razie się udaje. Czy padnie piąty? Nie mam pojęcia. Ale tutaj naprawdę bardzo mało było kry- ciosów krytycznych. E, także tutaj akurat tak to wygląda. Jeszcze mamy jakąś darmówkę. To strzelimy sobie nawet tutaj to. Niech, <clears throat> niech tutaj sobie to się odświeża. A darmóweczką w sumie nic nie pokonam, więc ciężko, żeby coś tu było. Może karuzela z idolami? Raczej nie. A, bo ja nawet nie mam pachołów ubranych, no zapomniałem. Haha, no to darmóweczka speł-, spełzła na niczym. Więc tak to wygląda na tej postaci. Myślę, że to będzie dość krótki odcinek. No bo za dużo to już tutaj do roboty nie mam. Więc mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Ja się już będę z wami żegnał. Trzymajcie się ciepło i na razie.